Hej, witajcie, z tej strony Tedy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam najnowszy Halloween update w Pet Simulator X. Oczywiście możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam. No i słuchajcie, widzowie, otrzymaliśmy w końcu Halloween w grze, tak jest event. Ja myślę, że tutaj Halloween można uznać w końcu za rozpoczęte. No i słuchajcie, na spawnie głównym, jeżeli sobie to wejdziemy, nie dość, że mamy nowe niebo, no bo takie, no wiecie, halloweenowe, to jeszcze pojawiła się tutaj taka oto armata z napisem Halloween Event. Więc słuchajcie, ja myślę, że bez przedłużenia mogę sobie już wejść i lecimy sprawdzić, co tutaj jest, co jest nowego, więc uwaga, lecimy. I dobra, okej, tutaj mam Halloween 2021. Dostałem tutaj achievementa, także bardzo fajnie. No i tutaj mogę wrócić, ale nie no, co ja tutaj nie chcę wrócić. Pójdźmy sobie i co tutaj się dzieje? Okej, czyli tutaj standardowo mam Pet Collection i nowe jajka, okej, nowe pety, ej, jakieś zombie. Dobra, co tutaj jest? Tu są jakieś takie, ej, dobra, ten pet mega ładnie wygląda i ten. I tutaj mamy jakieś jajko za 666 tysięcy. No to jest chyba, to jest najlepsze jajko, tak? Nie, to nie jest najlepsze jajko, czekajcie, to czemu ono jest tutaj? To jest najlepsze jajko? A nie, ono jest po prostu gold, dobra, no to to jest najlepsze. I co dalej? Tutaj mamy jakiś napis coming very soon, nie wiem, o co tu chodzi, jakieś nowe Dark Matter pety, no bo tak wyglądała maszyna. A może jakiś nowa jakość petów wejdzie do gry? No, wszystko się zobaczy. Więc tak, no ja tych coinów mam zero, nawet nie mam ich odblokowanych. Ogólnie to, aby zdobyć te coiny, musimy po prostu czekać, ponieważ co 10-15 minut na spawnie powinna się respić wielka skrzynia z właśnie cukierkami, ponieważ jest to nowa waluta. Dlatego pójdźmy sobie do zwykłego świata, no bo co ja tutaj nic nie zrobię, bo nie mam w ogóle żadnych coinów. Dlatego niestety, ale muszę czekać, no chyba, że to jest skrzynia. Mogę kliknąć? Nie, nie mogę. Mam tylko nadzieję, że pojawi się jakiś tutaj komunikat na czacie, no bo ja tej skrzyni aktualnie nigdzie nie widzę, nie wiem, no nigdzie tutaj nie ma, chyba że coś przegapiłem. No szkoda. Ogólnie tu szukam tej skrzynki i szukam, nie wiem, może w końcu będzie, no na razie nic nie widziałem, ale przejdźmy sobie do kolejnych zmian, jakimi są na przykład zmiany w sklepie, ponieważ teraz po wejściu do sklepu mamy tutaj nowy Game Pass, jest to 17 Pets Equipped. Teraz mnie zastanawia, czy ja mam 17 Pets Equipped tylko dlatego, że ja mam te dwa miejsca dodatkowe zrobione przez Pet Collection, czy generalnie to ma tak każdy. No ja teraz w końcu mam napis Owned, a nie cenę Robuxów. Chyba to tyle samo kosztuje, bo no niestety tego sprawdzić nie mogę. Mało tego, pojawiły się też nowe pety. Jak widzimy, mamy tutaj Blobenstein. To jest jeden pet właśnie w stylu Halloween. Tutaj mamy takiego Stacet Dog Nooba. No i mamy Dominus Darkwing. Tutaj widzę ten Darkwing, no to ma Royality, Magnet, no ale te no, 5000 Robux za peta, no to jednak jest coś. I on ma statystyki 12 bilionów, no jest dobre, mój nawet najlepszy pet tyle niestety, ale nie ma. I generalnie chyba to by było na tyle. Tutaj tam grafika jest o wiele ładniejsza, mega fajnie, że to się zmieniło, tak jakoś ładniej to wygląda. No i to chyba na tyle, co mogę powiedzieć. No tutaj więcej zmian jakichkolwiek nie ma. Pojawiły się też zmiany w interfejsie, jak widzicie, ponieważ po prawej stronie ekranu zmniejszyły się chyba jeszcze trochę bardziej ikonki, tak No jest inaczej, no bo wiecie, została dodana kolejna waluta, no to nie może być na pół ekranu, wiecie, żeby no było chociaż coś widać w tej grze, a nie tylko na pół ekranu jakieś coiny. Taka otoczka to jest została dodana na coiny, to takie same szczegóły najmniejsze. Większość osób i tak na to nie patrzy, ale myślę, że dobrze, że to trochę zmniejszyli, żeby przynajmniej, nie wiem, coś było widać w tej grze. Trochę zmian zaszło także w muzykach, generalnie muzyki są teraz trochę głośniejsze, nie wiem, mi to tam obojętnie, bo ja tam różnicy w muzyki nie widziałem, ale jak widzicie, idziemy sobie teraz do Trading Plaza, ponieważ na Trading Plaza też pojawiło się trochę zmian. Zostało to dodane w poprzednim update'cie i zobaczcie, jak teraz szybko mnie wczytało. Pamiętam, jak pierwszy raz wchodziłem do tej Trading Plazy i generalnie trochę długo mnie wczytywało. Teraz wczytuję o wiele szybciej i jest to spowodowane tym, że dokładnie Trading Plaza została o wiele, wiele zmniejszona. Zobaczcie na to, jakie to jest teraz małe. Wcześniej to było tak wielkie, że ja nie wiem, od jednej strony mapy do drugiej z minutę leciałem. A teraz, jak widzicie sobie, latam i jestem tutaj, mam wszystko w zasięgu. Dlatego trochę nawet fajnie, że to zmniejszyli, chociaż powiem wam, że też bardziej to miało swój klimat, jak to było takie większe. Po prostu jakoś to tak wyglądało, no nie wiem, jak to nazwać, ale tak mi się fajnie wydawało. No niestety, ale były za to, że to było tak wielkie, no to były większe lagi, dlatego Preston musiał to zmniejszyć, ja i tak mam lagi. I Preston na Twitterze pisał, że pracuje nad tą skrzynką, ponieważ niestety, ale jak 30 osób biło tą skrzynkę naraz, to były troszkę duże lagi. I Giant Pumpkin, ej, co jest? Gdzie to jest? Ej, coś się pojawiło. Jest! Ej, słuchajcie, lecimy do tego i co teraz się stanie? Halo, moje pety. Ej, tego nie mogę niszczyć. Ej, co jest? 6 trylionów. Dobra, ja to chcę. Jakie lagi? Nikt o tego chyba nie ogarnął. Ej, bo tu są straszne lagi. Poczekajcie, jaki to jest internet? Dobra, nie jest źle. Bije to, bije to. Dobra, mam pety wszystkie na tym. 16! Właśnie odblokowałem nową walutę, ale się idealnie złożyło. Właśnie sobie tutaj przyszedłem i jeszcze się mi zrespawniło, tylko tu są takie lagi, patrzcie, mam peta. Klikam, żeby mi dało na to pety i to nie daje. Ale tu są lagi, ja biję w ogóle, to jeszcze biję. Nie no, straszne są lagi, tutaj widać, że dlaczego Preston tyle nad tym pracuje. No ja chyba teraz mam takiego <laughs> laga, że nie wiem, co się dzieje. Zobaczcie, jeszcze klikam na to, to ma cały czas 100, nawet mi tego pety nie biją. A jeszcze to się niszczy i teraz totalnie nie kumam, co się dzieje. <laughs> Jakie lagi, ile tu jest osób. Ile tu jest petów, co tu się dzieje? Dobra, no, będę to próbował niszczyć. Okej, coś tutaj dostaję, już mam 8000. Nie jest źle, tylko ja mam pytanie, czy to się rusza w ogóle? Ej, co jest? Czemu moje wszystkie pety to biją? Co tutaj się stało? Słuchajcie, patrzcie na to. Wszystkie moje pety biją jakieś 2 diamenty i to dalej ma 100. Ej, no halo.
O, coś się tutaj zniszczyło. Działa? Działa, słuchajcie, działa, dostaję coś. Dobra, odbagowała się gra. Ja cię kręcę, wreszcie mam jakieś 200 tysięcy. Wróćmy tylko do tej skrzynki, ponieważ Preston właśnie pracuje nad tym, żeby nie było czegoś takiego jak teraz, bo no sami widzieliście, jakie były lagi. No jak tylko Preston to tam ogarnie, no to powinniśmy otrzymać właśnie Giant Present. Na koniec jeszcze mogę powiedzieć, że jak widzimy, Trading Plaza też ma tutaj wygląd halloweenowy, to raczej oczywiste, ale no tutaj mamy jakąś dynię, też mamy te niebo jest tak ładne, takie, nie wiem, trochę odświeżenia dodało do gry, bo ciągle było to samo, nic się nie zmieniało, także tutaj też taka mała zmiana, a na plus, dlatego myślę, że jak mamy te, no, marne 200 tysięcy, to przynajmniej myślę, że możemy zrobić jakiś mały opening, dlatego, aha, bo teraz tutaj się nie mogę teleportować, dobra, no to lecimy do zwykłego świata i postaram się zrobić jakiś mały opening, żeby tutaj nie było, bo chciałbym zobaczyć statystyki tych petów, co prawda nie mam za dużo, więc jakieś super tych statystyk one też nie będą mieć, no ale zobaczymy, może będą mieć chociaż dobre. Dlatego lecimy już sobie tutaj na Halloween event i warto jeszcze tutaj wspomnieć, że do Halloween event nie wymagany jest żaden level albo ranga, dlatego tutaj wejść może każdy i stać mnie na to jedno z lepszych jajek. Dobra, no to co, bierzemy sobie tutaj super lucky, ultra lucky, nie wiem, otworzę dwa jajka, no ale to zawsze coś i uwaga, basic. No dobra, ale taki ghost cat, no może być i wezmę sobie jeszcze, o takie trzy sobie wezmę i co mi tutaj wyleciało? Okej, jakiś rare. Jakie one mają statystyki? No to mnie ciekawi, 143 tysiące, no. No nie jest to naprawdę zły pet, no jak teraz patrzę na statystyki, są to lepsze pety niż były w ostatnim update'cie, bo taki Stacked Cat miał 83 miliony na swojej zwykłej formie. Nie są to złe pety, ale za to chyba widzę, że te tutaj z tego tańszego jajka, no już jakieś super nie są, no to są o wiele, one są słabsze. No ale te z tego jajka za 120 tysięcy nie są naprawdę złe. Dobra, więc słuchajcie, jestem już i jak widzicie mam 10 milionów cukierków, dokładnie, troszeczkę sobie ekspiłem, także myślę, że co, boost tutaj mam, dobra, wezmę jeszcze raz, żeby wiecie, tutaj nic nie było i lecimy, otwieramy, robimy sobie opening, także uwaga, pierwsze jajko i co mi wyleci? Okej, wyleciał mi epic, ile on ma, ile ma taki epic? Bilion! I to jest rare! To jest rare jeszcze, a bo to jest rainbow. Dobra, otwieramy dalej. No, 10 milionów i mam nadzieję, że coś siądzie. Kolejny epic, słuchajcie. Lecimy dalej. Uwaga! W końcu coś. Legenda czy mythic? I legenda! Słuchajcie, mam pierwszą legendę. W końcu mi jakaś legenda siadła. Let's go, lecimy dalej. Co mi tutaj teraz wyleci? Kolejny jakiś golden rare. No i uwaga, chyba ostatnie jajko. No jedna legenda mi tutaj wyleciała. No niestety, to jakiś szkoda, że jakiś mityk mi tutaj nie siadł. Otworzę sobie jeszcze to jajko, może tutaj coś, tutaj rare. No dobra, nie jest źle. Legenda mi siadła, która ma 784 miliony na zwykłym.
Co tutaj jest grane? Dobra, sobie je wezmę, zekwipuję. Tak, słuchajcie, tutaj pety mam. I co, myślę, że bardzo fajny update, mega mi się podoba. Podoba mi się, jaki tu jest drop, że słuchajcie, no 10 milionów i już mam legendę. Bardzo fajnie, że jest taki drop, bo będzie no, dużo dobrych petów. No i na koniec myślę, że mogę wam pokazać, jak zdobywać bardzo dużo cukierków, bo jak przed chwilą widzieliście, no 10 milionów, trochę ich miałem. Co prawda nie expiłem jakoś mega dużo, ale słuchajcie, jak to w końcu zdobyć? Więc mianowicie idziemy sobie teraz na Heaven's Gate. No to jest Fantasy World, wiem, że to było mega, mega dawno, ale dokładnie ten sposób właśnie łączy się z tą wielką skrzynką. A jakże, że ona jest troszkę duża, a niszczy ją się bardzo szybko. Jest to najszybszy sposób na zdobywanie cukierków, bo zanim byśmy zniszczyli skrzynkę na Steampunk Chest, no to troszkę by minęło. No i jak to działa? Mianowicie podchodzimy sobie, bierzemy sobie tutaj boosty, na przykład triple coiny i po prostu klikamy. Teraz ta skrzynka się niszczy i patrzcie, co się właśnie stanie. No dawajcie mi tutaj szybko, jeszcze możemy sobie wziąć właśnie triple damage. No i skrzynka jest zniszczona w sekundę i uwaga, właśnie dostałem 300 tysięcy cukierków. To jest najszybszy sposób i chyba najlepszy na takie pety, jak nie macie jakichś też mega dobrych, bo mój najlepszy pet ma tutaj 3 biliony. No nie jest to właśnie najlepszy pet, no są niektórzy, którzy mają lepsze pety, dlatego jak macie takie umiarkowane pety, no to to jest jeden z najlepszych sposobów. No i patrzcie, tutaj jeszcze kolejny, no już mam tutaj milion i mogę już sobie tutaj pójść i zaraz sobie otworzyć. Tylko niech tutaj się jeszcze szybciej niszczy, także najlepiej sobie wziąć triple damage i triple coiny. No i macie super sposobik właśnie na nowe cukierki halloweenowe. No i co, słuchajcie, myślę, żeby to już było na tyle. Mega wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Wpadajcie jeszcze na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Trzymajcie się, no i cześć, siema!